Z moim rowerem za ponad zrobimy sobie bikecheck, ile dokładnie wydałem na ten rower. Rama jest to Commencal Clash, z przodu mamy RockShoxa Zeba z takim zarąbistym, zjaranym kosmitą piaście z AliExpress. To bo oj na flat. Haj, tu w dzisiejszym odcinku długo wyczekiwany, a także proszony odcinek z moim rowerem za ponad zrobimy sobie bikecheck, a także trochę polatamy, bo o to też pisaliście. No i oczywiście subika strzelajcie, lecimy po pięćdziesiąt koła, bo już niedaleko. No i wbijajcie na social media, dobijamy na Instagramie dziesięć koła. No i oczywiście oglądajcie do końca, bo na końcu powiem wam bardzo ważną informację, coś na którą każdy będzie czekał, czyli ile dokładnie wydałem na ten właśnie rower. I co? Zapraszam najpierw na mój bikecheck. Zacznijmy od serca roweru, czyli ramy. Rama jest to Commencal Clash z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w kolorze brązowym. Nie pamiętam, jak się na stronce nazywa. A dalej najważniejsze w takowym rowerze jest to zawieszenie. Z przodu mamy RockShoxa Zeba Selecta sto osiemdziesiąt skoku. Ile mam powietrza z tyłu i z przodu nie powiem, ponieważ jest to moja tajemnica. A damper jest to RockShox Super Deluxe Select, najniższa wersja. Chciałbym to zmienić, ale fundusze nie pozwalają, no niestety. Kierownica, którą już miałem nawet w Munie, super mi się na niej jeździ. Jest to Rental Fat Bar w kolorze piaskowym. Jest on przycięty na siedemset trzydzieści milimetrów, od razu to mówię, żebyście się nie pytali w komentarzach. Mostek Ride Alpha i to jest akurat stokowe, ale też to będę chciał zmienić na jakiś lżejszy. Dalej mamy hamulce. Tylny hamulec jest to Shimano Deore X T, który bardzo fajnie hamuje, a z przodu mamy stokowego SRAMa Guide'a T. Gripy są to Cult Vansy, jakieś stare, zajechane sprzed kilku lat, które miałem nawet chyba w hulajnodze, więc no też beka. A jak już jesteśmy przy gripach, no to barendy są to zielone Odi, też je miałem w hulajnodze, więc śmieszna sprawa. Przednie kółko jest na oponie Maxxis Assegai. Nie wiem, jak się dokładnie wymawiam, możecie napisać w komentarzach. Jest to stokowa opona i nie ściera się za bardzo, więc mega spoko. Jak już jesteśmy przy przednim kole, no to obręcz jest to Stance Sentry na szprychach petrolowych od Dartmoora, które mega fajnie się świecą i mega fajnie wyglądają. Piasta jest to Salomon, nie pamiętam jaki model, niestety musicie mi to wybaczyć. Był przód, no to teraz tył. Z tyłu mamy oponkę Miniona D H R-a, mega fajnie się trzyma, a także ma fajne, sztywne ścianki, na czym mi bardzo, ale to bardzo zależało, bo przy różnych brapach, no niestety dostaje dość mocno ta ścianka. Oponka jest założona na obręczy Dartmoora Shielda, jakiejś najgrubszej, najmocniejszej jaka była. Nie wiem teraz jaki to jest model, ale Dartmoor Shield mega mocny jest. Jak widzicie, z tyłu sz-, wszystkie szprychy nie są petrolowe, ponieważ nie chciałem mieć takiej choinki aż z roweru. W sumie już jest, ale nie chciałem przedobrzyć, więc z tyłu jest bodajże cztery albo sześć szprych petrolowych, reszta to są jakieś no-name'owe czarne, które mi dobrali w serwisie. A są one zaplecone na piaście z AliExpress, jest to kozer, ale spokojnie, Hope jest w drodze, tak bym to ujął. Cała grupa jest na osprzęcie sramowskim, czyli przerzutka, kaseta, korby, a także przednia zębatka. Pedały są to mega drogie, a także mega dobrze trzymają, bo są to pedały z konkurencyjnej marki dla Commencala, czyli Specialized. Dzięki wujek Tomek, na pewno to ogląda. Mega dobrze trzymają, muszę przyznać. Wrzucam wam tutaj fotkę, jaki to model. Sztyca, jak widzicie, nie jest to dropper, ponieważ zamieniłem, gdyż nie był mi on potrzebny. Sztyca jest to jakaś najtańsza, kurde, z centrum rowerowego za jakieś cztery dyszki, jakaś Keilisa chyba. A nad sztycą na czymś trzeba siedzieć, nie? Siodełko jest to S G, S D G Stratos z takim zarąbistym, zjaranym kosmitą. Mega mi siedzi, super mi się podoba i świetnie się trzyma go kolanami przy barach na przykład albo suicide'ach. Mega polecam. A no i pozdro Kornel, na pewno też to oglądasz, mamy dwa siodełka takie same. Patrząc na stery, stery już były zmieniane, ponieważ tamte już się ledwo co kręciły. Są to akcenty, acenty, akcenty, nie wiem jak to się mówi, ale bardzo fajnie się kręcą. Są one dość tanie, bo chyba sto dwadzieścia złotych za nie płaciłem. Fajnie się kręcą, dobrze się kręcą, nie zacinają się, nie skrzypią, jak na razie przynajmniej, więc polecam. Gwiazdkę mamy tutaj V A C, tak jak piszę na kapsulu, jest to, jest to specjalna gwiazdka pod barmoda. Jak widzicie, tutaj idzie przewód, wychodzi on dołem rury sterowej i w tym momencie nie będzie się nam obkręcać wokół ramy i możemy na spokojnie kręcić bary. Jeszcze do niedawna miałem single speeda, reduktor był to Reversa, a napinacz był to Shimano Alfine. Bardzo dobrze się spisywał, pomijając fakt, że napinacz kosztował siedemdziesiąt złotych, to super napinał i nie pękł ani nie rozwalił się w Leogangu, więc też polecam, nie ma co przepłacać za Reversa. Ale jak widzicie, już sobie tutaj wrzuciłem przerzutki, są one na patencie zrobione, na blaszce wokół ramy i mogę przerzucać sobie biegi pod górkę i z górki. I nie wiem, czy będę zmieniał na single speeda, czy nie. Napiszcie, co wy byście zrobili, czy byście zmienili na single speeda, czy jednak nie. Pewnie się też spytacie, dlaczego przełącznik od przerzutek jest na ramie. Ponieważ jest to dodatkowy kabel, który się owija wokół ramy przy robieniu barów. Więc znowu trzeba by było kup- kupować przewód, linkę o wiele dłuższą, a mi się po prostu nie chciało z tym walić, więc zrobiłem taką prowizorkę, takie druciarstwo. No i jest po prostu na ramie, więc nie musi się owijać wokół ramy. No i co, chyba to tyle z bike checku. Starałem się to zrobić jak najszybciej, a teraz sobie trochę pojeździmy i zobaczycie, jaki mam styl, bratku, i jak jibuję. Elo, lecimy. Dobra, panowie, to ja jadę ostatni. Zróbmy tak, żeby było jibowo. Ej! O, ale dało.
Nie dolecę. Dobrze, tutaj pompka. Między drzewami się mieścimy. Tu se to bodamy. Pach. Nie pogięte fajnie, ale było ok. I tu se damy w ściankę. I tu bokiem w drzewo. <laughs> Dobrze. Było dzibowo w miarę. <laughs> W miarę szybko było. Idziemy do góry.
No ale jak Łukasik, szybko i bez wywracania się.
Tak jest, lecimy. Dobra. O. Wcześniej było od połowy. Teraz lecimy od góry. Tutaj jeszcze inną traską. Bandkami takimi tu wyskakujemy już na U. O kurde. Ale mnie ślizgnęło. No i tu już lecimy to, co lecieliśmy. To bo oj, na flat. Ale lipa. Ale wolno.
No.
No i dobra, my już pojeździliśmy, ja się właśnie zwijam ze spota. Jeśli wam się podobał bikecheck, no to piszcie koniecznie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, będzie mi mega miło. No i jeśli chcecie filmów więcej z roweru, no to też oczywiście piszcie. No i teraz informacja, na którą wszyscy czekali. Na mój rower wydałem dokładnie dwadzieścia jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. I to jest razem z częściami, a także z robocizną serwisantów. Napiszcie, ile wy zapłaciliście za swój rower. No i co? Nara!